Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj dwudziesty piąty listopad i w górach już trochę śniegu. Aktualnie właśnie przestało trochę sypać i zabieram Was na przegląd ogrodu. Co tam mamy dekoracyjnego? Starzec popielny, bardzo fajna roślina na zimę do ogrodu, zresztą w lecie też fajnie wygląda. Daje taki szary kolorek, fajny połysk i ładnie wygląda w ogrodzie. Co jeszcze? No, lawendę nam trochę przysypało. Mamy zimowity. Ten tam jest drugi. Jeszcze jakieś resztki owoców konwalii i owczarek. <laughs> Szałwia, która jest oczywiście, jak widać, zimozielona. Jeszcze nie zdążyłam przyciąć tutaj trzcinników, ale na razie widzę, że się nie wywracają, więc zostaną. Jeśli zostawiacie sobie trzcinniki czy śmiałki na zimę właśnie, to pamiętajcie, że bardzo wczesną wiosną trzeba je od razu ściąć, bo bardzo szybko ruszają na wiosnę. Oprócz zimozielonego bukszpanu mamy jeszcze piękną miechunkę, trochę pomarańczu w ogrodzie, róże, których nie kopczykuję, to już są stare róże. I oczywiście trawy, tu mamy miskanta, owoce krzewu pigwowca. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają w ogrodzie. Zobaczcie, tutaj już są pędy, które na wiosnę będą ładnie kwitnąć. Zimozielona juka. Ja w tym roku nie zdążyłam ich podwiązać, więc na wiosnę będzie dużo pracy z obcinaniem liści. Różaneczniki. Magnolia, forsycja, też już gotowa na wiosnę, a tu dopiero listopad. No i oczywiście kalinka, moja ulubiona roślina w ogrodzie ze względu na dekoracyjne owoce, jakie ma. Patrzcie.
Zrobimy ostrość. Popatrzcie, jakie są piękne owoce. I z daleka, jak to super widać. Naprawdę polecam roślinę do ogrodu. Daje świetne wrażenia przez okno, kiedy rano wstaję i patrzę właśnie na nią. Coś czerwonego na tle z białym świetnie wygląda. Miskant giganteum prawie, prawie zakwitł, ale jednak nie zdążył. Tutaj mamy trzmielinkę. Kolejna juka. No i oczywiście to, co dekoracyjne w zimie, czyli zimozielone krzewy. Tutaj akurat jest sosna, cis. I tutaj jeszcze piękny berberys, również dekoracyjny z owoców, czerwony. Wieje wiatr, jest, słuchajcie, jest taka kosa na zewnątrz, dramat. No ale w końcu góry zima. I jeszcze kostrzewy też się położyły. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętacie o ptaszkach. Też mam zamontowany karmnik. I hortensja piękna. No i tak w zasadzie to w moim ogrodzie tyle z takich dekoracyjnych rzeczy. Oczywiście bluszcz, jak najbardziej zawsze zimozielony. Tutaj ktoś powie, o nieporządek, specjalnie jest taki nieporządek. Ja lubię takie dekoracje w ogrodzie. A tutaj jeszcze farma nasza. Oczywiście ziemia teraz odpoczywa, jest zaorane. I jest biało. Jeszcze folie pościągane z tuneli. No i słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o listopad w ogrodzie. Teraz już tylko będziemy się zabierać za dekoracje świąteczne, wianki. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.